Hej, siemano, witajcie bardzo serdecznie. Sprawdzałem tylko, czy mam wszystko podpięte, ale jest i się też nagrywa. Powinno do tej serii być intro, nie sądzicie? Powinno, ale sobie chyba odpuścimy, bo Xarix chyba się nie wyrobi. No, już dajmy spokój, już go prosiłem o zbyt dużo intr i tak robi teraz aktualnie jedno dla mnie znowu, i za co jestem mega wdzięczny, dlatego odpuścimy sobie intro dla Plants vs. Zombies Heroes, mimo tego, że strasznie dobrze mi ta gra idzie. Gramy tutaj. Pamiętacie poprzedni odcinek? Wykończyłem jako rośliny zombiaków. W finale też pięknie, po prostu poszło mi to cudownie. Zobaczymy, jak tym razem. No mam nadzieję, że kurczę, przynajmniej w miarę podobnie. Choose, nie wiem kim, a zagrajmy nim teraz. Zagrajmy nim, zobaczymy, jak nim pójdzie. Nim nie graliśmy chyba. Pokaż autobuild, co tam doszło nowego? No takie coś. Zobacz, może akurat wykaże to jak poprzednio, bo naprawdę poszło mi serio, strasznie, strasznie, strasznie fajnie mi się przynajmniej tak wydaje. Okej, gramy przeciwko słoneczkowi tym czymś. Let's rock. To jeden, tu za 5. Co to w ogóle jest? Dobra, ale niech jest. Nie wiem, to się dowiem, tak? I kick. Fajne karty. Całkiem spoko, mi się podobają. All zombies get plus 2. All zombies get... O, tak! Health 4 i to się będę mógł uleczyć i Armored 1. Do 1 damage. Dobrze. Moje triki. <laughs> Czyli co? 0-0. Nic nie zrobiliśmy. Finał. Okidoki. O, dostałem fajnego. When revealed, a plant gets... A tutaj? Armored 1. Dajcie go, zobaczymy. Serio, za dwa? Fajny, za dwa to całkiem spoko typo. I co tam wykombinowałeś, plantu? Nic! A ja rybkami w ciebie szczeliłem. Dobra, to stawiamy dalej. Amfibia. Pokaż. Że on tam na pewno coś ma już. Już tam coś kisi po tych kątach. A niemożliwe, że nic. Ej, ale jak on nie ma takich kart, to wiecie, jakie on może zaraz mieć karty? Oj, to się posramy chyba. Ale kogo mamy leczyć za 4? Nie ma kogo. Tak. I tak. Nie, tylko nie w to. To mu zostały dwa, ja się obudziłem. Co to daje? All zombies gets plus 2. Proszę bardzo. Spoko rzecz. Teraz spróbuj coś zrobić. Idealnie wręcz. Ja nawet nie mam kogo leczyć.
Ale niech jest. Już go wcześniej postawiłem. Wiem, że jego umiejętności tak by nie wykorzystałem przez to, ale to nic. Jeśli on się nie obronił się, także już nie straci tego. Ale to jest, nie wiem, jakiś poziom się zaniżył, czy co? Czy mi tak dobrze dzisiaj idzie? Przecież on nikogo nie stawia. Dlaczego? Może się coś zbagowało mu ostro. Chyba że wszystkie karty, które wylosował, ma za... Bo popatrzcie, ile on kart zebrał. On nikogo nie stawia. Chyba że ma zamiar, ma jakąś inną sztuczkę na mnie. Może mieć. Macie. Mogę jeszcze tego typa postawić? Wyłącz to. A nie mogę. <laughs> No ale... Nie wiem, w tym momencie tego nie zrozumiałem. Dlaczego on w ogóle nie stawiał żadnych przeciwników? Brains. Zwycięstwo. Zwycięstwo i to ostre. Tu mamy new. Weźmy to. Teraz finał. Finał to ja się najbardziej obawiam, bo tutaj nowe rzeczy dochodzą. Oni albo dostają punkty, albo nie wiadomo co. Grajmy znowu tym bohaterem. Dobrze nam poszło. Spadoł versus ja. Versus ja może to być co najmniej ciekawe. Dostaję minę na start, a czy punkty życia dostaję? Nie. Co my tu mamy? No może nie jakieś fantastyczne, ale niech jest. Będę umiejętnościami was ciął. Ready, set, go! Ja nic, ale będę mógł... Co ty zrobiłeś? Co to było? Jakieś super ekstra życie? Masz, użyj tego na nim. Boom. Finał? Tak? 0 do 0? Ciekawie. Nie lubię stawiać pierwszy, bo ja nie wiem, co on zawsze zrobi. O kurcze. Czy to jest warte? Może i tak, może przeżyje mi dłużej przynajmniej. No, załóżmy, że przeżyje dłużej, ale tego nie zabiję. A on powinien, czekajcie, destroy one of their nuts or barriers. Teraz nic takiego nie zrobię. Ale mogę użyć później umiejętności na tamtym typku i się wyniszczymy nawzajem i będę Ty złamasie, ale mi tego postawił.
Może wyleczyć to potem. A zombie gets plus 2 i plus 2. To nie jest głupie. Tego sobie zostawimy. Będą 4 punkty. Tak jest. I grajmy. Nie masz się o co martwić. Damy radę. No, 16 do 18. Jestem w przód przede wszystkim. Fajnie to doszło mi. Amfibia. 4 leczenia. Dajmy amfibię tutaj. On mi nic nie ubije. To użyjemy potem. Nie, tylko nie wierzę w to, że wszystkim dodał plus 2. Ale kartę dostał. O, mam przesrane. Muszę tego ubić, przynajmniej jednego. Bo dostałem teraz aż 6 punktów tego. Aż 6 punktów dostanę w pieprzu. Uwaga. Tak jest. 12 do 14. No nie jest to miłe w tym momencie. Nie jest to miłe, on ma dwóch bohaterów. Monster. Każdy wie, że to jest plus 2 i plus 2. Health 4. Ale co się wytłuczemy nawzajem? To jest głupie. Dzięki za leczenie. Dzięki, o to chodziło. Musiałeś mi zadać 3 punkty obrażenia. Dobra, teraz mi tylko to pozostaje. Zobaczymy, co dostałem. 5 i 6. Dobra, może być. No, mam nadzieję, że się to uda jakoś. Ale to co, nie mogę? All zombies get plus 2 i plus 2, no. Nie wiem, czy teraz to wykorzystać, czy potem. Ale lepiej teraz, bo będę go przynajmniej mógł szybciej ubić. Help your hero. Tego. Dobra, mojego przynajmniej uleczy. No jestem w przód i tak, i tak, ale... Mati, nie panikuj, nie panikuj, uda się. Mam nadzieję, że on się nie obroni przed tym atakiem. Nie obronił się, dobrze. Niech mi jakaś karta dojdzie. No, w miarę stosunkowo okej. Amfibia, ale mogę się bronić. Czekajcie jeszcze raz, 3 i 2. A mi nic nie da. Tutaj go postawię. I zobaczymy. Chyba, wiecie co? Chyba to wygrałem. O, a on tam bronić się próbuje. Jeszcze nie teraz, ale za chwilę chyba wygram. To powinno przenikać ten atak. Powinno, ale nie robi tak. <gasps> Gargantuarek. Have frenzy. Podejrzewam, że nie da rady chyba dwóch miejsc obronić. Mam nadzieję, że nie da rady. Nie da rady. Nie, nie ma. Zwyciężyłem. Na farcie, ale zwyciężyłem. 2, 2. Jeszcze się w dodatku ja obroniłem. Drag to keep jednego masz w ryj.
Siła i moc! Pięknie, kabum. Wiecie co, no to poszło nam to mega szybko, już 10 minutek minęło tylko, a załatwiłem dwóch tych graczy. Dajcie tego bądź też tego. Chyba wiecie co, dajcie tego, bo ja początki mam czasem mega trudne, a wolę mieć początki łatwiejsze. Kabum! Super, powiązaliśmy roślinę. Please stand by, back to neighborhood. Zagramy sobie kolejny teraz tutaj. Przynajmniej jedną rozgrywkę jeszcze z tej śnieżnej planety nowej, bo mi się mega podoba. Pokażcie, co tutaj ci się bawią. Zombie próbuje wejść i basen nam zlodziło. No nie fajnie. A miało być tak pięknie, ale wlazłeś nam z buciorami. Dobra, autobuild niekoniecznie. Zagrajmy tym razem tym słonecznikiem. Come on. Co jest? Co tam nowego dotarło? No nowe są rzeczy. Ok, play. Zobaczymy. Versus Brain Freeze. Ognista postać przeciwko lodowej. Może być ciekawie. O, na zjeżdżalni, ale miło, przyjemnie, ciekawie. Let's Rock 222, niech zostanie, podoba mi się. Mogłem tego nie zmieniać, ale dobra. Dobra, przynajmniej na początek będę miał łatwiejszy start. Dawaj tam kolejnego do przodu właśnie. Przynajmniej ja zostanę, a ty niekoniecznie zostaniesz z bohaterem. A i pięknie. Ja mam obronę, a ty nie... <gasps> Moja ulubiona karta, +2, ale to jak będę miał więcej postawionych tych. If you made at least this turn, gain a teammate. Jeszcze nie teraz, to może, ale może ona mi nie przeżyje tak długo. To jest związane z tym. Nie. Ty pałko! Przymroziła mi wszystko, ale dobra, wykorzystała swoją kartę. Spieprzaj, koniec. Miało być fajnie, wesoło, nie będzie. Jesteś niedobry dla mnie. Chyba to i tak będę musiał wykorzystać. Masz tu damage ci zadamy i po prostu nie mam co zrobić z tym. +1 i +1. Bez sensu zużywać to teraz, ale niech jest. Tak to mam zamiar wygrać. Przynajmniej rozgrywka będzie dłuższa. Dobrze, 14 do 19. Wow, kogo ja dostałem? Co ty robisz? Start of turn, have your hero for one of each flower. Dobra opcja. Dajcie to tu.
My ci 2, ty nam 1 i może być, jesteśmy w pewnym sensie po równych pieniądzach. Oż ty w życiu. Nie mogę go dopuścić. Destroy a zombie. Proszę bardzo. Wkurzyłeś mnie, muszę cię załatwić. Zdziwiony? Podejrzewam, że ostro zdziwiony. Dobrze, że tą kartę tam miałem. Dobrze, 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 dobrze. Mega wypas z tego powodu. Zombies play, jasne, pewnie. Co ty robisz? All mushrooms. Start of your turn get +1. Dajmy tak. I nawet takie coś. Ten ma strasznie dużo życia, ten kwiatek. Atakuj! Fajnie, ale coś ci to nie pykło. Po 7. W tym momencie jestem po 8 nawet. Jestem wręcz pewien, że możemy zrobić coś takiego. Co z tego, że tam to postawiłeś? A teraz to mi pozwólcie to. <laughs> Stary, czy ty widzisz, co ja zrobiłem? Ty się możesz tam pobeczeć. Nie masz szans. Ja cię załatwię tutaj, nie tymi. No, okej. Tylko teraz cię załatwię. Przecież ta rozgrywka była tak perfekcyjna, czy w cudzysłowie. Znaczy, dobra, w moim wykonaniu, przynajmniej tak mi się wydaje. Może niekoniecznie była fantastyczna, ale mi się wydaje, że całkiem, całkiem spoko. Dobra, możemy choose your reward. Tu jest jakieś, nie wiadomo, destroy a plant that has or more. Fajnie. Ale jeśli ma więcej, a niekoniecznie mniej. Wracamy na nasze podwórko, naszej dzielnicy i od tego miejsca z takim wynikiem będziemy sobie kontynuować w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. W opisie macie wszystko. Obejrzyjcie szczególnie serię z Overwatcha, jest Open Beta, w sumie też możecie sobie sami zagrać. Kupcie jakąś koszulkę, czy tam kubek, co chcecie. Zaproście mnie do znajomych. Wiecie, wszystko, co wam zawsze mówię, macie w opisie. I to tyle. Miłego dnia. Film będzie kolejny w outro, jeśli chcecie kontynuować jakby czas ze mną dzisiaj, a jeśli nie, no to zmieńcie YouTube, to znaczy zmieńcie kanał i obejrzyjcie kogoś innego. No i nie wiem, ale zalecałbym zostanie tutaj, film z outro. Dokładnie tak. I to tyle. Miłego dnia. Trzymajcie się. Hej.